Puławskie Stowarzyszenie tym sposobem zaprasza do udziału w bezpłatnych warsztatach. Tym razem po zajęciach dla ojców przyszedł czas na mamy. Warsztaty rozwoju osobistego Szczęśliwa Mama rozpoczną się już dwudziestego lutego. Podczas siedmiu spotkań w poniedziałkowe popołudnia omówione zostaną różne aspekty macierzyństwa oraz samoświadomości kobiet. Uczestniczki warsztatów z pomocą prowadzącej odpowiedzą na pytania dotyczące poczucia własnej wartości, właściwej relacji z dzieckiem czy zachowania spokoju w trudniejszych sytuacjach wychowawczych. Warsztaty Szczęśliwa Mama są organizowane już od kilku lat. Zajęcia są skierowane do kobiet, które czują potrzebę samorozwoju. Organizatorzy zapewniają, że tworzone będą kameralne grupy, co będzie sprzyjać stworzeniu właściwego klimatu do prowadzenia zajęć. Warsztaty są bezpłatne, dofinansował je Urząd Miasta Puławy. Osoby chętne do uczestnictwa w zajęciach mogą zapisywać się u prowadzącej Moniki Tusińskiej telefonicznie lub drogą elektroniczną.
Instytut Studiów Podyplomowych Wyższej Szkoły Nauk Pedagogicznych Filia w Puławach zaprasza do zapisów na studia podyplomowe. Przygotowanie pedagogiczne, wczesne wspomaganie rozwoju dziecka, zarządzanie w oświacie oraz wiele innych. W naszej ofercie znajduje się ponad pięćdziesiąt kierunków pedagogicznych i administracyjnych. Zapraszamy absolwentów szkół wyższych posiadających tytuł licencjata, magistra lub inżyniera, pragnących pogłębić wiedzę zdobytą w czasie studiów, a także uzyskać dodatkowe kwalifikacje. W szczególności adresujemy nasze studia do nauczycieli wszystkich placówek szkolnych i opiekuńczo-wychowawczych. Zapewniamy nowoczesny program kształcenia z wykorzystaniem technik kształcenia na odległość.